Wiewiórki i bobry, dzień dobry. W ostatnim odcinku kat skraca niewysokiego króla, jakim był Karol Pierwszy, jeszcze znacznie bardziej. Dziś natomiast chciałbym pochylić się odrobinę nad tym, co doprowadziło do tego stanu rzeczy i nad tym, co nastąpiło nieco później. Świetnie w tę historię wpisuje się takie stare porzekadło ludowe. Zamienił stryjek siekierkę na kijek. Wspominałem o wojnie domowej w Anglii, która wybuchła na skutek sposobu, tego tyrańskiego sposobu, w jaki rządził Karol Pierwszy, i to w wielu aspektach jest już duże uproszczenie. Dla współczesnych Anglików cały ten konflikt to wiele pomniejszych wojenek. Trochę jak u, u Sienkiewiczowskiego Radziwiłła, Bogusława zresztą, pamiętacie. Pamiętacie, jak to było? Rzeczpospolita to postaw czerwonego sukna, za który ciągną Szwedzi, Chmielnicki, Hiperboryjczykowie, to tam jeszcze ciągną Tatarzy, elektor i kto żyw naokoło. A my z księciem wojewodą powiedzieliśmy sobie, że z tego sukna musi się i nam tyle zostać w ręku, aby na płaszcz jakowy wystarczyło. Chyba bez jakowy, nie pamiętam. Dlaczego nie tylko nie przeszkadzamy ciągnąć, ale i sami ciągniemy. W świadomości Anglików zatem całe pasmo konfliktów wojny domowej u schyłku panowania Karola Pierwszego to tak zwana, to tak zwane wojny Trzech Królestw, na które składało się kilka pomniejszych konfliktów: wojny biskupie, pierwsza i druga wojna angielska, wojna domowa angielska, wojna konfederatów irlandzkich, podbój Irlandii przez Olivera Cromwella, no i ostatecznie wojna ze Szkotami. Tak bez wchodzenia w szczegóły, nie będziemy tutaj omawiali poszczególnych konfliktów. Finał omówiliśmy w poprzednim odcinku. Pamiętacie, katowski miecz i powstanie Republiki Wspólnoty Angielskiej, rządzonej przez Lorda Protektora Olivera Cromwella. <clears throat> Przepraszam. I zdominowanej przez wojsko, taka dyktatura wojskowa. Na tym etapie chciałbym bliżej przyjrzeć się osobie Lorda Protektora. Bardzo silnie wierząca osoba, ten Lord Protektor, przekonana, że wszystkie jej sukcesy są wynikiem działania opatrzności Bożej, przychylności Stwórcy. Przez wiele lat związany Cromwell był z pracami parlamentu. Na pewnym etapie Tak go zniechęciła sytuacja będąca wynikiem rządów króla Karola, że rozważał emigrację za ocean do Nowej Anglii. Chciał tam dołączyć do Purytanów i tworzyć tą kolonię pielgrzymów. Kiedy jednak opór przeciwko władzy monarchy stawał się coraz większy, Cromwell znalazł miejsce w dowództwie parlamentarnej armii nowego modelu, jak się określa, w której utworzeniu zresztą brał czynny udział. Wcześniej obie strony konfliktu korzystały z sił takiego, jakby to powiedzieć, pospolitego ruszenia, czy milicji obywatelskiej, silnie związanej z rejonem działania, gdzie odbywały się walki, no i niechętnej do walki poza tym rejonem, bo oni pochodzili stamtąd, gdzie akurat zostali zwerbowani i walczyli. Zamysł armii nowego modelu był zgoła inny. Zrezygnowano przede wszystkim z umiarkowanych arystokratów na stołkach dowódców tej armii. Trzon formacji wojskowej tworzyli weterani, uzupełniani tam w niewielkim, w pewnym stopniu o wojska z poboru. Nie wiem w jakim stopniu ten niewielki, to trochę nadużycie z mojej strony. A główną siłę, siłę stanowiła tej nowej armii stanowiła konnica i zapewnienie jej odpowiednich środków na funkcjonowanie, środków finansowych, na funkcjonowanie oddziałów. Armia była bardziej zawodowa niż poborowa, liczyła sześć tysięcy sześćset konnych, harkabuzjerów, lżej opancerzonych oddziałów ubranych w skórzane bufiaste przeszywanice, chronionych dodatkowo napierśnikiem i naplecznikiem. Oni walczyli w garczkowych takich hełmach z krzyżową osłoną na twarzy, no i mieli na kark opadający tak zwany ogon kraba. Byli też dragoni, określani jako smoki. Oni byli piechotą konną, uzbrojoną podobnie do pieszych muszkieterów. Ich w skład armii wchodził okrągły tysiąc. Kolejne, kolejne czternaście tysięcy czterysta żołnierzy to była właściwa piechota. Muszkieterzy i pikinierzy w stosunku dwóch pikinierów na jednego muszkietera. Pikinier był ciężko opancerzony, niósł sporo rynsztunku i to oni dyktowali tempo marszu w czasie przemieszczania wojsk. Muszkietera, muszkieterzy mieli muszkiet i rzadziej taki zniszczony miecz, bo oni nim rąbali, rzadko używali, tam robili cokolwiek. Opasywał go bandolier, w bandolierze znajdowało się dwanaście pojemników z prochem i ołowiem, mówiono o nich dwunastu apostołów. Piechota nosiła czerwone płaszcze, czerwień wenecka była najtańszym dostępnym suknem, parlament oszczędzał. Były też oddziały artylerii, ale one tam w polu się mało liczyły, bardziej były wykorzystywane w oblężeniach. I w formowaniu w tej właśnie armii czynnie uczestniczył Oliver Cromwell. Będąc, jak wspominałem, dowódcą oddziałów konnych. Niejednokrotnie śmiało przełamywał w bitwach, dawał dowody męstwa, przełamywał w bitwach obronę royalistów, czyli tych sił wiernych królowi, ich określano mianem kawalerów, a dowodzone przez niego oddziały parlamentarne odznaczały się naprawdę dużą dyscypliną. Potocznie adwersarzy kawalerów, royalistów określało się mianem okrągłogłowych. Pod koniec wojen domowych Cromwell w swoich listach i przemowach daje coraz poważniejszy wyraz coraz takim bardziej radykalnym poglądom religijnym, opisując zarówno rządy króla, jak i poczynania parlamentu za niemiłe Bogu i postrzegając armię jako boskie narzędzie do, do unormowania sytuacji, jako taki bicz Boży. Kiedy sądzono króla Karola, Cromwell twierdził, że, jak on to ujął, ziemia nie może zostać oczyszczona z przelanej krwi inaczej jak przez przelanie, inaczej jak przez krew tego, który ją przelał. I był trzecią osobą, która podpisała wyrok śmierci na Karola Pierwszego. Przed samą egzekucją żaden z urzędników nie chciał podpisać rozkazu, rozkazu ścięcia króla. Zrobił to dopiero osobiście Cromwell. Potem przyszedł czas na spacyfikowanie samego parlamentu, z którego on niósł korzenie. Parlament chciał w tym czasie nowej konstytucji, więcej swobód dla ludu, łącznie tam z prawem wyborczym. No ogólnie ciążył ku jakiejś równości wobec prawa dla ludu i większej tolerancji, wliczając to także tolerancję religijną. No i znów potoczyły się głowy liberałów. Potem Cromwell, Cromwell najechał zbuntowaną, mocno katolicką i royalistyczną Irlandię, a po przejściu jego armii trup słał się tam gęsto. Mówimy tu o takiej pełnoskalowej pacyfikacji kraju. Wybijano zarówno zbrojnych żołnierzy, jak i ludność cywilną. Tam nie dawano pardonu. W następstwie podboju wyspy Irlandii przez Wspólnotę Narodów Zakazano publicznych praktyk katolicyzmu, a księża katolicy byli przez długi okres czasu prześladowani i wręcz zabijani w przypadku, kiedy ich tam na Zielonej Wyspie złapano. Cała ziemia będąca własnością katolików została skonfiskowana na mocy aktu o osiedleniu Irlandii z tysiąc sześćset pięćdziesiątego drugiego roku i przekazana osadnikom szkockim i angielskim, wierzycielom finansowym parlamentu i żołnierzom parlamentu. Tymczasem do Szkocji wrócił z wygnania we Francji syn Karola Pierwszego, Karol drugi. Szkoci koronowali go na króla i podjęli próbę zdobycia dla niego Anglii. Cromwell, Cromwell pośpiesznie wrócił z Irlandii po początkowym kryzysie w wojnie z nowymi, ze Szkotami i tymi nowymi royalistycznymi siłami. Doszło do niespodziewanego przełomu w bitwie pod, <clears throat> przepraszam, Dunbar. Sam Cromwell określał to jako cud. Karol na czele wiernych sobie sił wymknął się podczas porażki w kierunku Londynu. Cromwell, Cromwell podjął pościg, wojska Cromwella dopadły pretendenta pod Worcester, no i tam rozbiły jego wojska. Karol musiał ponownie uciekać za morze. W tym czasie parlament angielski obradował nad konstytucją. W znacznym w znaczeniu jego frakcje, frakcje kłóci, parlamentu kłóciły się, jak to politycy wiecie. Zatem Cromwell w asyście czterdziestu muszkieterów dość brutalnie rozwiązał, rozwiązał parlament, no i powołał nowy, mocno religijny tym razem. Wiele spekulacji wskazuje na to, że w tym czasie Lord Protektor przemyśliwał nad koronowaniem siebie na nowego władcę Anglii. Ostatecznie hmm, taka propozycja wyszła od parlamentu. To oni mu złożyli propozycję, Cromwell jednak ją odrzucił, chociaż z przyjemnością zasiadał na krześle koronacyjnym królów angielskich z mieczem sprawiedliwości przy boku i w, purpur-, w purpurowym płaszczu podszytym gronostajami, a urząd protektora stał się dziedziczny. W tysiąc sześćset pięćdziesiątym ósmym roku w wyniku, w wyniku ataku malarii Cromwell ostatecznie zmarł. Nie zgodził się na przyjęcie znanej już wówczas chininy, bo odkrycie tego lekarstwa jest zasługą katolickich jezuitów. A to mu nie pasowało. Władzę pod, o, po ojcu przejął Ryszard Cromwell, ale bez poparcia armii, no i politycznego zaplecza w parlamencie szybko tą władzę utracił. W kraju narastał chaos, no wiadomo, pozbawiony kraj sternika, Powoli, powoli się kręcił dookoła i płynął ku mieliznom. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku zaproszono ponownie Karola drugiego, aby wrócił do Anglii i objął tron. A kiedy potomek Karola pierwszego stanął znów na wyspie, nakazał dokonania pośmiertnej egzekucji Lorda Protektora. Ciało ekshumowano, e, powieszono je na łańcuchach, odcięto głowę, tą głowę nabito na kolec, e, no i ona tam nad bramą Westminster Hall e, przewisiała na tym kolcu przez trzydzieści lat. Wszystko to miało miejsce trzydziestego stycznia tysiąc sześćset sześćdziesiątego pierwszego roku, dokładnie w rocznicę egzekucji Karola pierwszego. Po tym okresie znajdujemy Anglię wyludnioną i zniszczoną. E, Sprofanowano mogiły dawnych władców, rozrzucono ich szczątki, do dzisiaj to jest spory problem dla badaczy D N A szczególnie. Zniszczono pamiątki po dawnych królach. Karol pierwszy na chwilę przed śmiercią podobno skierował do obecnego na szafocie biskupa Juxtona słowo remember, pamiętaj. Biskup tłumaczył potem, że wolą króla było, by jego syn nie szukał zemsty na oprawcach ojca, a jak się losy, losy potoczyły, jak się Karol drugi ustosunkował do prośby, do prośby ojca, to już chyba w następnym odcinku. Po, po rewolucji angielskiej zostały nam w ziemi e, maleńkie hamerki pozbawione insygniów koronnych, e, pełno w miejsce tych insygniów jest na nich tarcz różnego typu, e, Commonwealthy mówimy o nie. E, są też monety z wizerunkiem Oliwiera Cromwella, e, ale ja jeszcze nie widziałem, żeby ktoś taką wykopał. Podejrzewam, że albo nie trafiły do obiegu w jakichś dużych ilościach, albo coś innego jest przyczyną. No w każdym razie nie spotkałem się z wyjętym z ziemi Cromwellem. No i tyle o tej rewolucji, ocencie sami. Chcieli się pozbyć tyrana, a zmontowali sobie oj, taki spory biczyk, także chyba, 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 przepraszam, chyba nie pykło. Jak Andrzej z kanału numer jeden stwierdził, to była pierwsza w historii rewolucja burżuazyjna. Potem dopiero taka bardziej udana była ta francuska, ta najsłynniejsza. No, Anglicy tutaj wiedli prym. Nie, nie często im się to udaje w ostatnich latach, także tam możemy to im zapisać. Tutaj jeszcze muszę wam powiedzieć ciekawostkę o synu Cromwella, o Ryszardzie. On przeżył te zawirowania, gdzieś tam usunął się w cień, zmieniał nazwisko. Fakt faktem jest taki, że Dożył chyba najbardziej sędziwego wieku, jeżeli chodzi o e, głowy angielskie ze wszystkich. Przeskoczyła go chyba dopiero Elżbieta druga, nie jestem pewny. Ale fakt jest taki, że no rzeczywiście pociągnął chłop, udało mu się mignąć, nie został stracony, nie, nie odszukał go Karol drugi albo z innych przyczyn nie, nie skrócił, bo pewnie miał ochotę. No mniejsza większość. Zostawmy już rewolucję, niech ona sobie tam odpłynie w mgłę zapomnienia. My się szykujemy do odcinka o Karolu drugim. Chciałbym te odcinki przeplatać jakimiś wykopkami, no niestety w ostatnich dniach bardzo, bardzo, bardzo dużo pracuję. To jest dzisiaj chyba mój dwudziesty piąty, szósty, siódmy może już dzień bez, bez jednego dnia przerwy. Także jestem styrany i, i nie mam czasu wyjść na pole, ale, ale przyjdzie ta, ta chwila, kiedy wykrywacz zagra ponownie i, i znowu sobie pobiegam gdzieś tam, poszukam czegoś z Piotrem, czy bez Piotra, czy sam, czy na plaży, czy na polu, ale już, już mi się w nocy śni wykrywacz, powiem wam szczerze. No i cóż, na dzisiaj to, to chyba tyle. E, dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam was gorąco, bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, niech moc was, niech moc was nie opuszcza. Hej, hej, pa, pa.